Witam. Tym razem prezentuję Państwu Toyota Avensis. Auto z 2012 roku. Drugi właściciel, salon Polska. Dwulitrowy diesel. Auto ma przejechane 143 tysiące. Drugi komplet opon jest w zestawie. Bardzo ładna limuzyna. Auto świetnie się prezentuje. Bardzo fajnie też jeździ. Jak przystało na Toyotę. Auto bezawaryjne, komfortowe. Auto w ogóle nie jest zniszczone.
Odpisu. Prawda na zdrowie, ale albo.
Klimatyzacja sprawna, sześciobiegowa skrzynia, manualna. Bardzo ładny samochód. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.